Kasza kukurydziana, wlasciwosci, przepisy. Jak gotować kaszę kukurydziana? Kasza kukurydziana to produkt doskonale znany zwlaszcza w Ameryce, gdzie ogromna popularnoscia ciesza się wszelkie przetwory z kukurydzy. W Polsce jest jeszcze stosunkowo slabo znana. Okazuje się, że jest to produkt świetny dla osób majacych problemy zoladkowe i stosujacych diety lekkostrawne. Korzyści z jej spożywania jest o wiele więcej. Kasza manna, odmiany, indeks glikemiczny, przepisy. Czy kasza manna tuczy? Różne odmiany kasz, ze względu na swoją dostępność, od lat były niezwykle popularne w polskiej kuchni. Współcześnie są doceniane ze względu na swe wartości odzywcze i zalecane przez dietetyków. Kasza manna zazwyczaj kojarzy nam się z dzieciństwem. Jest powszechnie stosowana, pomimo braku wiedzy na temat tego, z jakiego ziarna jest wytwarzana oraz jakimi właściwościami się charakteryzuje. Przeczytaj artykuł i dowiedz się o niej więcej. Czytaj więcej. Kasza kukurydziana. Kasza kukurydziana zwana jest przez niektórych polenta. Produkowana jest z ziarna kukurydzy pod postacią grubego grysiku, jak i drobnej kaszki. Jest niezwykle popularna szczególnie w Ameryce, jak i południowej części Europy. Przypomina nieco kaszę mannę. Nie jest to skarbnica błonnika czy witamin i składników mineralnych, jednak jest lekkostrawna, a także nie wywołuje reakcji alergicznych. Nie zawiera w swym składzie także glutenu, zatem jest całkowicie bezpieczna dla osób cierpiących na jego nietolerancję. Z tego właśnie względu często podawana jest małym dzieciom. Ponadto warto wspomnieć, iż cechuje ja dość duża zawartość węglowodanów, większa niż w przypadku innych kasz, i tym samym wartość energetyczna. Sprawia to, że jest świetnym posiłkiem dla osób bedacych na diecie redukcyjnej, gdyż spożycie małej ilości produktu wiąże się z wystąpieniem wysokiej sytości. Kasza gryczana, niepalona czy prażona? Właściwości kaszy gryczanej i przepisy. Kasza gryczana ponownie wraca do łask wszystkich, którzy dbają o swoje zdrowie i sylwetkę. Jest ona nie tylko źródłem składników odzywczych, witamin i minerałów, ale również jest niskoenergetyczna i smaczna. Kasza ta może być stosowana jako składnik obiadów, salatek, a nawet deserów. Czytaj więcej. Kasza kukurydziana, właściwości. Kasza ta zawiera niestety niewielka ilość witamin i składników mineralnych, ale nie jest bezwartościowa. Co ciekawe, okazuje się być świetnym źródłem witaminy A, która w głównej mierze odpowiada za piękny wygląd i dobra kondycję naszych włosów, skóry i paznokci. Dodatkowo jest to składnik, który wpływa na zdolności widzenia, zwłaszcza po zmroku, i umożliwia ich zachowanie w dobrej jakości na dłużej. Co więcej, zawartość witaminy nie maleje w związku z gotowaniem. Oczywiście dostarcza ona znaczących ilości selenu.
Pierwiastek ten jest nieoceniony w walce z wolnymi rodnikami, które odpowiedzialne są za powstawanie stresu oksydacyjnego w ustroju. Stan ten prowadzi do rozwoju wielu schorzeń cywilizacyjnych, m.in. nowotworów. Pamiętać należy, że niezbędny jest on dla prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego czy na przykład tarczycy. Prócz tego jest to składnik przynoszący ulgę w zaburzeniach nastroju czy nadmiernej nerwowości. Jak gotować kaszę kukurydziana? Gotowanie kaszy kukurydzianej nie jest skomplikowane. Proces ten przebiega niemal identycznie jak w przypadku pozostałych kasz. W tym celu należy przygotować określona ilość kaszy i zalać 1,5 razy większa ilość wody, można dodać odrobinę soli. Metody również są różne, jedni wrzucają ja do wody zimnej, inni do wrzacej. Osobiście najczęściej wodę doprawiam szczypta soli, doprowadzam do wrzenia, a następnie wrzucam kaszę przeplukana wcześniej na sitku woda. Całość zgotować należy około 10 minut. Zazwyczaj kasza gotowa jest w momencie, kiedy boki lekko odstaja od garnka, a większość wody została wchłonięta. W przypadku stosowania jakichkolwiek dodatków, najlepiej dodawać je do gotowej polenty. Kasza kukurydziana, przepisy polenta sprawdza się doskonale jako baza dla wielu dań, a także samodzielna potrawa. Co ciekawe, bez problemu przygotować ją można dzień wcześniej, a następnie podsmażyć czy podpiec przed podaniem. Poniżej podam kilka przykładowych wykorzystań tego produktu. Przepis na śniadaniowa kaszkę kukurydziana. Składniki: 200 ml mleka, 3 płaskie lyski kaszy kukurydzianej, lizeczka miodu, małe jabłko, garść borówek amerykańskich, lyska orzechów laskowych. Sposób przygotowania: owoce umyć. Jabłko pokroić na ćwiartki, a następnie plasterki. Połowę z nich pokroić w niewielka kosteczkę i polać miodem. Mleko zagotować w garnku, dodać kaszę i gotować 6 do 8 minut, aż kasza wchłonie większość płynu. Pamiętać należy o ciągłym mieszaniu, by kasza nie przywarła do dna. Gorąca kasza zalewamy jabłka z miodem, na wierzchu układamy pozostałe owoce oraz posiekane orzechy. Rozwiń przepis na babeczki z kaszy kukurydzianej z malinowa galaretka. Składniki: 6 lizek kaszy kukurydzianej, 0,5 szklanki mleka, szklanka wody, 300 g malin, lizeczka agaru, 2 lizeczki stevii. Sposób przygotowania: kaszę ugotować na mleku zmieszanym z połowa szklanki wody i 1 lizeczka stevii. Gotowa kaszę przełożyć do foremek wylozonych folia spożywcza, na kształt tartaletek i zostawić do ostygnięcia.
W tym czasie maliny zblendować z dodatkiem pozostałej wody i zagotować. Pod koniec gotowania dodać agar i wymieszać energicznie. Stezale babeczki napełnić dżemem i odstawić na co najmniej 1 do 2 godziny. Rozwiń przepis na zapiekankę z kaszy kukurydzianej. Składniki: 3/4 szklanki mleka, 250 g kaszy kukurydzianej, 2 jajka, 50 g mozzarelli startej, 50 g masła ekstra, lyska ziół prowansalskich, 2 ząbki czosnku, sól i pieprz do smaku, galka muszkatolowa do smaku. Sposób przygotowania: mleko zagotować z dodatkiem soli, dodać kaszę i gotować powoli około 30 minut na niewielkim ogniu. Następnie odstawić na około 10 minut, dodać jajka, ser, galkę i dokładnie wymieszać. Cześć ciasta, około 2/3, przełożyć do formy wysmarowanej masłem, posypać ziolami i startym czosnkiem. Doprawić sola i pieprzem, a następnie przykryć pozostała część ciasta. Ponownie posypać przyprawami i polać stopionym masłem. Piec w piekarniku nagrzanym do 200 stopni Celsjusza przez około 15 minut. Rozwiń podsumowując, kasza kukurydziana to alternatywa dla popularnie stosowanych na naszych stolach pozostałych kasz. Nie jest ona skarbnica składników mineralnych czy witamin, jednak cechuje się wysoka sytością oraz zawartością węglowodanów. Ponadto nie zawiera glutenu i nie wywołuje reakcji alergicznych, zatem nadaje się nawet dla dzieci.